A teraz w Radiu Fiat będzie bardzo mocno prorodzinnie i tak będzie do końca roku, ale taką mamy nadzieję, że projekt, o którym za chwileczkę będziemy mówić w szczegółach z księdzem Markiem Batorem, dyrektorem Caritas Archidiecezji Częstochowskiej. Szczęść Boże, że ten projekt w sercach zostanie na dużo dłużej, że te wartości, o których będziemy mówić, pozwolą na to, żeby wzmocnić i zjednoczyć wszystkie rodziny, które nas słuchają, bo to jest projekt jednoczący rodziny Family Team.
Witam serdecznie.
Tak się nazywa. Ksiądz Marek Bator jest pomysłodawcą, inicjatorem, takim spiritus movens tego projektu. Czego on dokładnie dotyczy? Skąd w ogóle wziął się pomysł na projekt?
Wszyscy chyba doskonale wiemy, nad czym zajmuje się Caritas. Generalnie są to tematy związane z dziećmi, troską o dzieci, później tematy związane z, z domem samotnej matki, z bezdomnością i wiele innych tematów pochodnych, które, które mają na celu pomagać ludziom. Moim takim marzeniem rzeczywiście było to, że żeby oprócz tych tematów, które teraz prowadzimy, w rzeczywistości, które mamy, żeby zająć się tematem rodziny, dlatego że poprzez organizowanie kolonii my słyszymy od dzieci, słyszymy, jak wy, jak, jaka jest sytuacja rodzin, jak wygląda w rodzinach. Dzieci są tak szczere, że aż do bólu i potrafią w, w niektórych momentach takiego wspólnego dzielenia się opowiadać o swoich rodzinach. I są to różne, różne opowieści i każda z nich wymaga jakiegoś głębszego zastanowienia się. Dlatego też na bazie tych doświadczeń, które mieliśmy na koloniach, czy posiadamy również w związku z Domem Samotnej Matki i kobiet, które są ofiarami przemocy, no, stworzyliśmy taki również dodatkowy dla nas program, dodatkowy, bo trzeba go zrobić i trzeba się nad nim pochylić, profesjonalnie do niego podejść.
Więcej pracy?
Więcej pracy, więcej wysiłku, więcej też, ale jest to bardzo serdeczny temat związany z rodzinami, bo naszym zadaniem jest również promowanie rodzin, bo najlepszymi terapeutami dla rodzin, które są na zakręcie, najlepszymi terapeutami są rodziny, które są wzmocnione albo żyją w dobrej, przyjaznej i mocnej relacji. Więc chcemy wyciągnąć drugich, jednych, żeby pomóc drugim, posługując się również i, i poradami specjalistów, poradami, dlatego też powstaje to Centrum Family Team, jako miejsce, do, do którego można przyjechać, miejsce, w którym można się zatrzymać, w którym można zrealizować program, który by pomógł rodzinom, które potrzebują osób trzecich, do tego, żeby ratować swoją relację.
Mhm. Mhm.
To jest takie, o ile dobrze rozumiem, holistyczne patrzenie na człowieka, czyli patrzenie w całości, tak, że nie tylko na przykład właśnie te przywołane dzieci, które jadą na kolonie i jest pomoc konkretna, tak, bo te kolonie są dofinansowane mocno, dzieci są dobrze zaopiekowane, zawsze wracają zadowolone.
Tak.
To wiemy, robiąc relacje z tych kolonii, ale jest jakiś sygnał, tak? I tutaj staracie się jako Caritas pomóc dużo, dużo szerzej, dalej i głębiej.
My na początku mieliśmy taką, takie pragnienie, żeby to był program, którym chcemy promować rodziny, takie rodziny mocne, autentyczne, bez, bez, bez pudrowania, bez e, jakiegoś takiego zewnętrznego makijażu. E, natomiast e, oceniający nasz projekt doszedł do wniosku, że, że jako podmiot, czyli jako Caritas, <clears throat> może lepiej znajdziemy się w sytuacji takiej, że będziemy wspierać rodziny, które właśnie są w, na jakimś trochę kryzysowym gruncie, czyli, czyli jest tutaj nasze być lub nie. My wiemy doskonale o tym, że najbardziej i najwięcej cierpią dzieci. I one nie tylko cierpią e, dlatego, że rodzice się rozchodzą, czy rodzice mają kryzys, ale one cierpią dlatego, że są ofiarami, to jest, to są żywe tarcze, później nieposkładane życiorysy tego, że, że rodzice później rywalizują o, o miłość, o względy u swoich dzieci, kiedy się rozchodzą, natomiast nigdy tego nie robiły, kiedy były, byli razem, tak? Albo robili, robili to zbyt słabo, nie było w tym jakiegoś takiego większego zaangażowania, dopiero kiedy się rozchodzą, to wtedy każdy walczy o względy. Zwykle dziecko, które jest pod opieką stałą, czyli matki lub ojca, staje się ofiarą tej drugiej osoby, która przez jeden dzień próbuje zaskarbić sobie miłość, która staje się później buntem przeciwko tej, która dwadzieścia cztery H przez ileś tam dni w tygodniu musi się zająć tym dzieckiem. Więc oceniający nasz projekt, czyli Ministerstwo Rodzin, i doszli do wniosku, że, że trzeba tutaj stworzyć taki, taki program profilaktyczny, w którym będziemy, będziemy jakby wychodzić z propozycją tego, aby, aby małżonkowie ze sobą byli. Mieliśmy taki zjazd fajny ostatnio w Olsztynie, bo tam będzie to Centrum Family Team, gdzie przyjechały rodziny, które miały jakiś kryzys. I tak właściwie ten czas dwu-, trzydniowy pod okiem jednego czy drugiego instruktora spowodował to, że, że oni zaczęli ze sobą rozmawiać. Jak wysiadali i każdy brał swoją walizkę, to wracając do samochodu, mąż niósł walizki swojej małżonki, tak? Czyli wystarczą trzy dni dać sobie taką szansę, zostawić dzieci pod opieką dziadków czy, czy jakiegoś kuzynostwa. Wystarczy stworzyć sobie takie trzy dni po to, żeby po prostu bez telewizora, bo w Olsztynie absolutnie my telewizorów nie mamy i mieć nie będziemy. Jest dostęp do internetu, ale gdyby to przeszkadzało, to go odetniemy. Po to tylko, żeby oni usiedli na ławce, usiedli na huśtawce, poszli do lasu na spacer i ze sobą porozmawiali, tak?
Poszukali tego źródła, które, które stało się między nimi tą, tą bardzo jakby zaognioną, kłótliwą sytuacją, która ich nie może pogodzić i nie pozwala im ze sobą żyć. Więc to Centrum Family Team ma służyć do tego, żeby po prostu ze sobą być. Jest kaplica, do której mogą sobie pójść i po prostu jak na początku siedzą mężczyźni po prawej, a kobiety po lewej stronie, tak później po, po, po dwóch, trzech dniach oni zasiadają razem, ona kładzie głowę na jego ramieniu, no coś się dzieje, powraca jakieś uczucie. Czyli jakby w małżeństwie no, trzeba zrobić wszystko, żeby się nie zestarzyć. Tak samo jak w kapłaństwie, w każdym innym sakramencie. W kapłaństwie można się zestarzyć, znudzić się, szukać nowych wrażeń, można to kapłaństwo zostawić. Tak samo jest w małżeństwie, szuka się młodszych, ładniejszych, z większymi, powabniejszymi kształtami, et cetera. Natomiast, natomiast no, chodzi o to, żeby, żeby jednak, kurczę, pielęgnować sobie tą, tą pierwotną wrażliwość, która spowodowała, że, że staliśmy się sobie bliscy, że chcemy, chcemy ze sobą być. Więc myślę sobie, że, że no, są takie miejsca, które w tym pomagają i są takie miejsca, które w tym przeszkadzają. Takie miejsca, ja uważam, że to Centrum Family Team jest świetne, dlatego że tam nie ma okazji, żeby uciec do, do piwka, do winka, żeby tego, tylko żeby ze sobą jak najwięcej być. I dzisiaj to, ja takim moim pragnieniem jest to również, żeby ten Olsztyn, Święta Puszcza i ten las i to wszystko spowodowało to, że, że małżeństwa, które mają kryzys, niech zrobią sobie trzy dni, cztery dni urlopu i po prostu ze sobą będą.
Mhm.
Że będzie ten, że jest ksiądz, że jest instruktor, który, który będzie na, na telefon i będzie, będzie można z nim porozmawiać, tak? Będzie można z nim e, skonfrontować rzeczywisty stan tego, czy to się da uratować, czy nie. Nie ma sytuacji bez wyjścia, tak? Nie da się to chodzić krokiem defiladowym po schodach, a wszystko inne da się zrobić, tak? Tylko chodzi o wolę tego, że oboje chcemy coś z tym zrobić, że trzeba niektóre relacje, za przeproszeniem, odciąć chirurgicznym cięciem po to, żeby re- jedną relację ratować.
Mhm. A to jest o tyle też przyszłościowe myślenie, że to jest wzmocnienie rodziny, tej, która jest, ale dorastające dzieci nagle będą miały ten dobry wzorzec rodziny, bo jeżeli relacje między rodzicami się naprawią, to i dzieci będą się uczyć dobrych relacji, które przeniosą do swoich rodzin.
Absolutnie. Ofiarami wszystkich nieszczęść na świecie to są, to są, to są autorytety. No, pierwszymi autorytetami, można dla, powiedzieć, dla dziecka stają się rodzice. Jeżeli ten autorytet zawali, no to te dzieci już nie mają dla siebie innych autorytetów. Mogą poszukać, dlatego szukają, e, próbują zaznaczyć swoją nie, brak akceptacji do tego, że, że nie akceptują danego stanu i rzeczywistości, jaka jest między mamą i tatą. I dlatego też uciekają się do różnych sytuacji, łącznie bardzo dla nich szkodliwe, czyli to są To są alkohol, to są używki, o, o których trzeba też głośno mówić. No, wczoraj nawet widziałem przez okno, jak młodzi, bardzo młodzi ludzie już nie kryją się, lecz publicznie szczeniaczki sobie piją, więc gdzieś jest jakiś problem, tak? Nie rozmawia się, nie mówi się o tym. A przede wszystkim rodzice nie mówią o tym, że nie akceptują pewnych zachowań. No, a nie mówi się wtedy, kiedy akceptuje się dziadostwo, które sami sobie i ze sobą mają, tak? Czyli, czyli no, przymy-, przymykanie oczu na pewne, pewne sytuacje wynikające, będące owocem tego, że, że w naszych relacjach jest coś nie tak. Dlatego Family Centrum, Family Team to jest, to jest promowanie rodziny, która ma problemy. Absolutnie. Nie znam rodziny, która by nie miała problemów. I to są problemy nie tylko związane z tym, że nie umiemy się dogadać, ale problemy również wychodzą również z, z kategorii tego, że ktoś jest za pobożny, tego drugiego nie rozumie i tak dalej, i tak dalej. To są rzeczy, które pokazują, że, że no, trzeba, jakby docieranie się w małżeństwie to jest docieranie nie roku, nie dwóch, nie jednego, drugiego dziecka, tak? Bo nieraz myślą sobie strony, że szczególnie mamy myślą, że dziecko zmieni naszą relację. Nie. Relacja się zmienia poprzez to, że, że musimy dla siebie znaleźć czas, że dzieci nie mogą być prowadzone w środku, ale dzieci w, w środku ma rodziny dwu-, trzydzietnej mają być rodzice, a dzieci mają być po boku, bo to często jest taki obrazek, żeby, ja, mnie to w ogóle denerwują takie obrazki. Dlatego, że często prowadząc dziecko między sobą, jesteśmy dalej od siebie, a to nie o to chodzi w małżeństwie.
Mhm.
Jeżeli chcemy to i w rodzinie, jeżeli chcemy pokazać, jakie są pewne porządki, zasady, no to musimy być blisko siebie.
Tak, no i dziecko do tej rodziny przychodzi, przez nią przechodzi, ale z niej wychodzi, a rodzina, mąż, żona zostają.
Tak. No jeżeli, jeżeli rodzice biorą dziecko w środek, to go nie chcą wypuścić. Tak?
Trochę tak. Mhm.
A jeżeli jest na zewnątrz, no to się rączkę spuszcza i mówi, mówi, a teraz idziesz sam, tak?
I ma szansę dojrzeć, <laughs> dokładnie. A my do rozmowy wracamy już za chwilę. I powracamy do rozmowy o projekcie Family Team. Taki projekt ruszył, to można już powiedzieć. Caritas Archidiecezji Częstochowskiej. Ten projekt, a właściwie ksiądz Marek Bator, dyrektor Caritas, wymyślił i teraz będzie realizowany. Już wiemy, jakie są cele, jak to będzie mniej więcej wyglądało. Teraz dopytam, w jaki sposób można z tego projektu skorzystać. Innymi słowy, kto może zastukać i jak to ma zrobić do waszych drzwi.
Przede wszystkim chcę zaproponować, by, by korzystać ze strony Centrum Family Team i tam będą szczegóły związane z propozycjami, które, które będzie można podjąć i, i, i zrealizować jako rodzina, zrealizować poprzez Centrum Family Team, które będzie w Olsztynie Świętej Puszczy.
No, chcemy docierać do jak największej liczby ludzi, dlatego tutaj jestem i tutaj będziemy. Stąd też szereg audycji, tak, szereg audycji, które będziemy tutaj przeprowadzać e, dla Państwa po to, żeby, żeby, żeby nauczyć jednych, nauczyć być rodziną, tak, szczególnie tam, gdzie te, te podwaliny się zaczynają sypać, drugich instruować poprzez to, że mają chęć założyć rodzinę i muszą się czegoś nauczyć, dlatego że nie było na przykład dobrego wzoru ze strony rodzin dla strony, który, stron, które chcą założyć rodzinę.
Cyklicznie, tak.
Więc chcemy to robić. A przede wszystkim chciałbym bardzo i serdecznie poprosić małżeństwa i rodziny, ażeby promować, przeprowadzić promocję, żywą promocję rodzin poprzez chociażby nawet taką fajną propozycję, jaką mamy, że profesjonalny fotograf będzie fotografował rodziny w plenerze w Centrum Family Team w Olsztynie i wystarczy tylko się zgłosić. Myślę, że tutaj taką, taką propozycję będziemy ze strony radia wypuszczać po to, że i to jest za darmo, proszę Państwa, i to profesjonalny fotograf, który dla waszej rodziny zrobi szereg zdjęć, które będą później i chcielibyśmy, żeby one promowały rodzinę, bo proszę zauważyć, że, że są takie towarzystwa, czy takie grupy, które są antyrodzinne, potrafią krzyczeć, kolorowo się prezentować, natomiast rodziny ciągle gdzieś się, gdzieś próbują się ukrywać. Właśnie w tym momencie, w tej muzyce Family Team, <laughs> chociaż Kelly Family, ja spróbowałem sięgnąć do Facebooka i, i szukałem rodziny lub rodzinny.
Mhm.
I Facebooki są zwykle indywidualne, czyli pro, przez jednostki, natomiast nie znalazłem tam takiej odsłony związanej, że to jest na przykład rodzinny Facebook, czy rodzin, rodziny, rodziny na przykład Nowaków i tak dalej.
Mhm.
Nie? Że to dzieci mają swój, mężowie czy ojcowie mają swój Facebook, matki mają swój Facebook, prawda, natomiast, no i oczywiście każdy z nich jakoś promuje swoją rodzinę, natomiast nie ma rodzinnego, tak, który był, byłby, byłby też takim fajnym, fajną formą i przekazu i, i przede wszystkim niech świat zobaczy, że, że ta rodzina jest, jest naprawdę mocną jednostką.
Mhm.
Kościół bardzo mocno troszczy się i ciągle mówi o rodzinach, tak, i, i, i jakby pokazuje, Jan Paweł drugi nieustannie walczył o, o tą pierwszą komórkę społeczną, jaką jest rodzina, przedstawiając to, że pierwszym dla niego seminarium duchownym to było jego kapłaństwa, była rodzina, był dom. Tam było pierwsze seminarium, dopiero później następne było to, które było związane z diecezją, czy archidiecezją krakowską. Więc, więc pokazuje się i ciągle się jakby przez ze strony Kościoła ta troska o rodziny jest. Dlatego też zawsze będziemy, będziemy mówili nie dla adopcji dzieci, dla związków jednopłciowych, nie dla, dla takich sytuacji, które są po prostu no, Tu trzeba to dotknąć natury, tak? Mężczyznom, kobietom Pan Bóg stworzył ich, a zatem no, trzeba sobie jasno powiedzieć, że, że no, nie można nazywać, można nazywać relacją, przyjaźnią, nie wiem, jak oni sobie to nazywają, natomiast, natomiast jeżeli chodzi o rodzinę, to jest kobieta, mężczyzna, a z tego również owocem ich relacji są dzieci. No tam tych re, ta, te relacje nie prowadzą do, do, do tworzenia kolejnych pokoleń. Temat trudny.
Temat trudny, ale pisał święty Paweł bardzo ostro, to też tak jakoś pomi- pomi- jasno i wyraźnie, tak.
Jasno i wyraźnie. Ja to powiedziałem, że kiedyś nawet się tak troszkę zdenerwowałem, bo, bo najlepiej jest powiedzieć, że Kościół nie, nie odzywa się, niech się nie odzywa. No święty Paweł pisze, że mężczyźni współżyjący ze sobą nie mogą osiągnąć Królestwa Niebieskiego.
Ale pisze wprost, tak.
Zatem no, jeżeli ktoś z tamtej grupy mówi, że, że sytuacja, że, że święty Paweł też się może mylić, no to nie rozumie, że dotyka już tego, że Pan Bóg też jest omylny. Nie rozumiem hmm. tego. Więc myślę sobie, że, że dzisiaj trzeba bardzo mocno, zachęcam do tego, żeby, żeby jak najwięcej promować na, w sieci swoje rodziny. To, co robicie, robicie razem ciasta, cokolwiek. Nie na indywidualnie, tylko naprawdę tworzyć rodzinne pakiety, pakiety informatyczne też.
Pamiętać też o tym, że ten stół, który w domu każdym jeszcze chyba stoi, tak, żeby był takim miejscem, który scala rodzinę, a nie, nie szatkuje.
Zwykle, zwykle dawniej było tak, że zmieniało się meble, a stół zawsze był pokoleniowy.
<laughs> To prawda, to też inne stoły były.
No.
Też jeżeli chodzi o projekt Family Team, to on ma i będzie, będzie miał coraz szerzej też kanały informacyjne wszędzie tam w mediach społecznościowych, gdzie to jest potrzebne, gdzie też są ludzie przecież, tak, więc to i, i Instagram, i, i YouTube, no i strona, o której już ksiądz Marek mówił, strona centrum family team kropka p l, odsyłamy do tej strony, ona też na filmiku na naszym YouTubie będzie, będzie pokazana, tak, podamy tę, tę nazwę.
Mhm.
Myślę, że też ktoś, kto jest zainteresowany, nie wiem, a ma problem z dostępem do, do internetu, czy też nie potrafi się w jakiś prosty sposób po nim poruszać, to też jak zastuka do, do drzwi Caritas, to myślę, że też wszelkie informacje dostanie.
Tak, bo jest koordynator tego projektu, a zatem wszystkie informacje będą udzielone. Najlepiej, jeżeli się nie ma czasu, żeby podejść, bo wiadomym jest, że to jest, ludzie dzisiaj pracują, nie pracują od, od siódmej do piętnastej, ale bywa, że i dłużej, więc można zawsze przez komunikatory, przez stronę internetową, przez pocztę mailową wysłać taką, taką informację. Bardzo polecam przede wszystkim to, ażeby promować rodzinę. My chcemy jak najwięcej, my będziemy pomagać rodzinom, które mają kryzys, ale chcemy też, żeby jak najwięcej rodzin promowało to żywe ciało, jakim jest rodzina. Bo no, wszystko to, co jest takie troszeczkę, jak to mówię, oj, to takie zwyczajne, oj, to takie No, normalne życie. Nie. Dzisiaj to normalne życie trzeba promować jako życie wartościowe. To już nie jest normalne życie. Dzisiaj nieraz się mówi, że coś, co nie jest promowane, nazywa się skansenem, tak? Czyli jeżeli ja nie będę tej, tego żywego ciała promował, to to ktoś z zewnątrz, nie mając szacunku do takiej komórki, jaką jest rodzina, bo jej nigdy nie doświadczył na przykład, będzie mówił, że to jest skansen, że nie ma już czegoś takiego jak normalne, fajne rodziny. Rodziny muszą mówić o swoich kryzysach, o swoich błędach, które się popełnia, no bo, no bo nie ma sytuacji w życiu tak klarownej. Zresztą Pan Bóg sam powiedział, że to wszystko będzie w bólach, wszystko się będzie rodzić, to dobro całe.
Mhm. Tak, no a poza tym te kryzysy, z których się wychodzi w pewien sposób i też korzystając z pomocy choćby specjalistów, którzy będą w Centrum Family Team zaangażowani, z których się wychodzi, to ten sposób wychodzenia to jest świadectwo, tak? I y, pokazanie innym nie ma sytuacji bez wyjścia.
No, najlepsze kazanie to żywe kazanie.
Hmm.
Czyli ja mogę mówić dużo o rodzinie, ale rodzina jak o sobie powie, na pewno moje słowa przeminą i będą w cień odstawione i dobrze, dlatego że żywe słowo oparte o doświadczenie rodziny, małżeństwa i rodziny jest znacznie bardziej przemawiające i, i bardziej trafiające do serca i, i nawet będące takim elementem rehabilitacyjnym dla, dla rodziny, która poszukuje dla siebie takiej treści, która pomoże im powstać z jakiegoś upadku.
Myślę, że czas też teraz, żeby trochę zdradzić to, co będzie się działo, jeżeli chodzi o projekt. Będziemy cyklicznie spotykać się na antenie Radia Fiat i w takich rozmowach jak dzisiaj tutaj w studiu, ale będziemy też podglądać jako radio to, co, co dzieje się w Świętej Puszczy. I jeszcze we wrześniu, już teraz chyba możemy zdradzić, że będzie piknik.
Tak, dlatego że no, trzeba od czegoś zacząć. Myśmy tak już, no to Family Team, to Centrum Family Team, czy naszą, naszą działalność rozpoczęli troszeczkę, e, można powiedzieć, wcześniej, chociażby dlatego, że, że no jeszcze nie wiedzieliśmy, czy będziemy mogli realizować ten program, ale w zamiarze, w zamyśle już żeśmy to troszeczkę e, wcześniej realizowali, czy zrealizowali poprzez, poprzez spotkania, które już miały miejsce w Olsztynie.
Przygotowali. Mhm.
Było to spotkanie rzeczywiście bardzo fajne, dobre, głębokie, prowadzone przez małżeństwo, które, które myślę, że tutaj też przyjdzie i, i powie o, o, o tym, co robią, ażeby, żeby pomóc rodzinom. Było tych, trochę tych małżeństw, które, które no, no właśnie dobrze jest obserwować ze pozycji stołka, jak, jak wchodzą do budynku, jak z niego wychodzą. Dlatego też to, co mówię o tych walizkach, nie było bezpodstawne, bo to było takie doświadczenie oczu, oczu, tak, że ona targa swoją walizę, on niesie swoją taśkę, tak, a z powrotem niesie dwie, a ona idzie obok uśmiechnięta.
Zaobserwowane, tak?
Bo to są ważne rzeczy i dlatego też no będzie, będzie organizowane, organizo- to wszystko będziemy przekazywać tutaj przez radio nasze Fiat, ale też na naszych nośnikach internetowych, instagramowych będziemy o tym mówić. I dlatego zachęcam, zapraszam. A kolejna ważna taka też rzecz, którą ja tak jakoś sobie mocno na sercu noszę, to jest to ta propozycja robienia plenerowych zdjęć dla rodzin. To jest super sprawa.
To jest super sprawa i zachęcamy mocno, żeby, żeby z tego korzystać. Ja też jeszcze też powiem, że będzie konkurs związany z audycjami radiowymi. Nie wiem, czy już możemy troszkę zdradzić?
Trzeba.
Trzeba. Bo tak jak słuchacie nas, to nie słyszeliście dżingla, który byłby dedykowany Centrum Family Team, a taki ma powstać i ma zostać zaprojektowany, właśnie wyłoniony w drodze konkursu. Jak ktoś ma ucho i do muzyki, i do, i do tekstów, to możecie sobie coś zanotować i już
Dlatego też poprosiłem tutaj panią Olę, żeby puściła Kelly Family, bo może ktoś jakiś fajny dżingiel muzyczny wymyśli.
w oparciu, tak, choćby.
Tak, dlatego że chcemy, żeby, może daj Panie Boże, że pieniądze podatników będą również spożytkowane na cele również i rodzin. Ja się z tego bardzo cieszę. Stąd też moje duże ukłony w stronę ministerstwa. Pierwszy raz jest coś takiego, że, że jest tak duże wsparcie dla takiego programu i takich programów szeroko rozsianych. Trzeba jasno powiedzieć, że jako Caritas Częstochowska żeśmy jedyni z Caritasów diecezjalnych ten program zdobył w ocenie merytorycznej zdobył dużo punktów i to też trzeba powiedzieć, że ministerstwo no, kładzie na nas duże, duże zobowiązanie i zaufanie tego, że my to po prostu zrobimy dobrze. Ja bym się do tego programu nie, nie, nie pchał, gdyby nie to doświadczenie, które miałem z duszpasterstwa akademickiego, z rodzin Emaus, które, czy wspólnota rodzin Emaus, tak dokładnie to brzmi, które spowodowało, że u mnie się tak te horyzonty duszpasterstwa rodzin mocno, mocno, że tak powiem, otworzyły, bo tam było dużo młodych małżeństw, du, ba, dużo młodych małżeństw, dzietnych małżeństw. Mieliśmy doświadczenia rekolekcji, spotkań, dialogów. Ja widziałem, co się dzieje na tych spotkaniach. Ja widziałem, jak, jak faceci odkrywają swoją męskość nieustannie i swoje ojcostwo. Jak kobiety przeżywają swój czas w małżeństwie. Szukaliśmy różnych rozwiązań na ten temat. Myśmy to zawarli w tym projekcie, ale w ocenie jednak ograniczono nas tylko do kilku punktów, bo tam było znacznie więcej tych propozycji, które miały na celu jakby dać możliwość do tego, żeby cieszyć się, nie wiem, ojcostwem, cieszyć się macierzyństwem, cieszyć się małżeństwem, bo były spotkania organizowane dla mężczyzn tylko, tylko dla kobiet, spotkania z wizażystkami, z kimś tam, no to, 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 był, to było bardzo szerokie, ale myślę, że jeżeli w tym roku, bo korzystając tylko z tego uszczuplonego programu, dobrze się wywiążemy, to, to na przyszłość będziemy mogli więcej zaproponować.
Mhm. Mhm. I kiedy ten tegoroczny projekt się skończy, to nie tylko będziemy mogli cieszyć się jego owocami później, ale tak. też wyczekiwać kontynuacji.
No, rodzina to jest podstawa. Ja mówię, nie byłoby mojego kapłaństwa, gdyby nie małżeństwo moich rodziców. Takie małżeństwo niesamowicie tak zróżnicowane, bo w sobie tak, tak, tak różne osoby, które łączyły swoje człowieczeństwo kobiece, mężczy-, męskie, w tym, że, że, że jakoś Pan Bóg mnie podprowadził do kapłaństwa. Nikt jakoś tam w naszym, w naszej ogromnej rodzinie, szeroko pojmowanej, nie było jakiegoś ziarna powołaniowego, a tutaj jakoś Pan Bóg tutaj dotknął, że, że przez rodzinę, przez to, że, że miałem wzorzec modlitwy u taty, czy, czy nieustannie u mamy, no człowiek jakby przy, obserwując tą, tą taką zwyczajną, prostą pobożność, od, no Pan Bóg spowodował, że odkrywało się głębsze życie duchowe też i w sobie.
A teraz jest walka o inne rodziny.
Oj, ta.
Bardzo dziękuję za to spotkanie. Zapraszamy na kolejne spotkania. Będziemy to, co dzieje się w Centrum Family Team i pod hasłem Family Team w ogóle podglądać. Ksiądz Marek Bator, dyrektor Archidiecezji Częstochowskiej. Pięknie dziękuję.
Polecam się.
Do zobaczenia pewnie jeszcze nie raz.
Co daj Panie Boże, amen.
Amen. A projekt, przypomnę, realizowany przez Caritas Archidiecezji Częstochowskiej, projekt Family Team, jest dofinansowany ze środków programu Ministra Rodziny i Polityki Społecznej Po pierwsze Rodzina. Zaglądajcie na naszego radiowego YouTube'a, zaglądajcie na YouTube'a Family Team, na stronę Family Team, szukajcie ich na Instagramie. Będziemy nawzajem też krzyżowo o tym wszystkim, co się dzieje, mówić. Do tematu będziemy wracać, tak jak powiedziałam, będziemy też podglądać to, co się dzieje w Świętej Puszczy. Raz jeszcze dziękuję.
Bo to jest po pierwsze rodzina.
Po pierwsze rodzina, tak jest. Amen.